Możesz powtarzać codziennie: jestem bezpieczna, jestem wartościowa, zasługuję. Ale jeśli twoje ciało się wtedy spina, jeżeli czujesz napięcie w brzuchu lub w klatce piersiowej, lub jeśli coś w tobie mówi, to nieprawda, to nie dlatego, że afirmacja może nie działa, tylko dlatego, że zostały użyte za wcześnie, za szybko, z pominięciem tego, co boli naprawdę. Wiele osób czuje irytację, bo robi wszystko dobrze, słucha afirmacji, mówi je, medytuje, ale jeśli próbujesz przykryć afirmacją głęboki, nieświadomy lęk, ciało poczuje to jak przemoc. Bo ciało i podświadomość mają jeden podstawowy priorytet – bezpieczeństwo. I jeśli coś nie brzmi prawdziwie, ciało stawia opór. Czasem to, co miało uzdrowić, zaczyna nas jeszcze bardziej oddzielać nas od siebie. Więc co naprawdę działa? Po pierwsze, uznaj prawdę, nie uciekaj od negatywnych myśli. Posłuchaj ich. Zamiast jestem bogata, kiedy czujesz, że to nieprawda, powiedz: widzę, że część mnie wierzy, że nie zasługuję. Jestem z nią teraz. Po drugie, pracuj z ciałem. Twoje przekonania są zapisane w twoim ciele. Są zapisane w twoim oddechu, we wszystkich napięciach, które czujesz. I możesz zacząć od oddechu, dotyk, położenie rąk na klatce piersiowej lub delikatne kołysanie, lub wystarczy, że się obejmiesz. To nie jest magiczne myślenie, to neurobiologia bezpieczeństwa. Po trzecie, zadawaj pytania zamiast afirmacji. Zamiast jestem wartościowa, zapytaj, w czym już jestem wspierana. Jak to możliwe, że jestem wystarczająca nawet teraz? Mózg nie walczy z pytaniem. Zaczyna szukać odpowiedzi. Czasem przekonania nie chcą się zmienić, bo w ciele ciągle siedzą stare emocje. Smutek, złość, wstyd. I wtedy możesz płakać, możesz pisać listy. To nie teatr, to uzdrawianie systemu nerwowego. A teraz zamknij oczy, weź głęboki oddech przez nos i powolny wydech przez usta i powiedz: zatrzymuję się. Nic nie muszę naprawiać. Wystarczy, że jestem. Zeskanuj twoje ciało. Zauważ, co czujesz. Nie oceniaj. Połóż dłoń na sercu i powiedz: wystarczam. Nawet teraz. Nie jestem sama. Wróciłam do siebie.
I weź kolejny głęboki wdech i otwórz oczy. To, co Ci dzisiaj dałam, to nie kolejna technika, to powrót do siebie. Nie musisz afirmować siebie na siłę. Możesz siebie usłyszeć, towarzyszyć sobie. Jeśli to, co powiedziałam, poruszyło Ciebie, zostaw serduszko i udostępnij komuś, kto potrzebuje wrócić do siebie. I pamiętaj, subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia. Pa!